Cześć wszystkim, to jest kolejny odcinek. W ogóle jeszcze zanim w ogóle jeszcze coraz bliżej końca w ogóle sezonu grzybowego, no ale tak nie do końca. Tu mamy ładne borowiki omglone. Dokładnie widać w ogóle, że poznać po tym, że jak się potnie nóżkę, to one granatują. Wyglądają jak cyklestopory albo jak czerwoniaki, te, czyli borowiki czerwone. Chociaż tak nie do końca, żeby miały w ogóle czerwony kapelusz. I to by było tyle tych grzybów. Jeszcze tam czasami jakieś maślaki szare, ale my to już je znamy. Zwykłe też spotkam, też znamy pieczarki. Je tam czasem spotkam, no ale w ogóle no teraz coraz bliżej końca sezonu się zbliżamy. No i za niedługo to będzie tyle tych grzybów w ogóle. Więc jeszcze to nie koniec zbiorów na Kosach Szczuckiej koło szkoły. Ponownie zachęcam na zbieranie tych grzybów, są naprawdę zdrowiutkie. Dzięki za obejrzenie, do następnego odcinka.